Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Czas na łazienkę na piętrze, która jest tak zwanym salonem kąpielowym. Ta łazienka to zdecydowanie miejsce do relaksu, to strefa prywatna inwestorów, to strefa, do której goście nie będą mieli dostępu. Czas na wszystkie prace w tej łazience, a było ich tutaj sporo, głównie dlatego, że pomieszczenie zostało powiększone kosztem garderoby. Tak więc z pięciometrowej łazienki powstanie nam około siedmiometrowa przestrzeń. Tutaj jest miejsce na wannę wolnostojącą, oczywiście na miskę W C i na dwie umywalki. Jeżeli chodzi o kolorystykę i charakter tej łazienki, no totalny minimalizm. Sama stylistyka miała nawiązywać trochę do klimatów południowych, czyli decydujemy się na ciepłe tony i na, uwaga, mikrocement, który jest poprowadzony na dwóch ścianach i na podłodze. Jest to możliwie najbardziej minimalistyczna opcja, a dla urozmaicenia jedna ściana za wanną będzie w płytkach o kolorze piaskowym i o ciekawym kształcie trzy D. Oczywiście dopełnieniem jest biel, która pojawia się na ścianie za lustrem, no i na samym wyposażeniu, czyli wanna, miska W C i umywalki. Zdecydowałam się tutaj na dwie umywalki, tak aby każdy z inwestorów miał swoje miejsce i swoją strefę. Są to umywalki podblatowe, więc opcja bardzo minimalistyczna, elegancka. Przy umywalkach będą baterie wychodzące z blatu. No i miska W C. Po demolce i po postawieniu nowej ściany musimy przenieść też elektrykę i hydraulikę. Czas na dostawy. Jak widzicie, jest tego sporo. Wszystko musi być przejrzane, sprawdzone i lecimy.
Zaczynamy od montażu stelaża podtynkowego, który wkrótce będzie obudowany płytą G K, czyli karton gips. Kiedy ściany są przygotowane, możemy zabrać się za montaż płytek. W tej łazience tylko jedna ściana będzie wyłożona płytkami, ale jest to bardzo ważna ściana pod kątem aranżacyjnym. Dopełnieniem do tych płytek będzie mikrocement, który położymy na podłodze oraz na ścianach. Jest to proces, więc potrwa to kilka dni. Całość jest przygotowana do białego montażu. Zaczynamy od miski W C. Ta miska W C to prawdziwa gratka, ponieważ łączy ona w sobie dwie funkcje, a mianowicie jest po prostu miską W C, a także bidetem. Obecnie coraz więcej osób myśli o tym, aby ten bidet faktycznie znalazł się w łazience, ale po pierwsze nie zawsze jest na to miejsce, a po drugie nie zawsze chcemy tracić na to miejsce. Więc na ratunek przychodzi urządzenie dwa w jednym, czyli elegancka, estetyczna i bardzo minimalistyczna miska Aqua Clean. Jeżeli jesteście ciekawi, jak dokładnie to urządzenie wygląda i jak działa, to zapraszam tutaj do odcinka, tak, o, w tym rogu gdzieś. Natomiast o czym warto pamiętać, o czym trzeba pamiętać, jeżeli myślicie o takim rozwiązaniu, to aby już na etapie instalacji koniecznie zrobić wyprowadzenie prądu. Nawet jeżeli początkowo nie będziecie potrzebowali takiego urządzenia, to w przyszłości śmiało będziecie mogli je zainstalować. Przy montażu miski AquaClean otrzymujecie montaż miski w cenie. Nie jest to taka prosta sprawa, więc warto mieć pewność, że będzie ona dobrze zamontowana. Potem zostaje już pozostała część białego montażu, czyli wanna, bateria, umywalki, zabudowa stolarska. I na tym etapie Was zostawię, po to, aby finał pokazać w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że informacje z tego materiału będą dla Was przydatne i inspirujące, a linki do produktów, które pokazałam, są poniżej. Dzięki za obejrzenie tego odcinka, zapraszam do subskrypcji kanału i do następnego.